Cześć! A dzisiaj mam dla Was nieco inny materiał, mianowicie naszym bohaterem będzie zapięcie rowerowe, natomiast, natomiast nie będziemy go niszczyć ani pikować. To zapięcie firmy Abus podesłał mi widz Jakub z prośbą o wyciągnięcie złamanego klucza ze środka. Mówi, że próbował domowymi sposobami <clears throat> walczyć, ale niestety nie udało mi się. No i spróbuję to dzisiaj na, na, na filmie wykonać. Utrudnieniem zdecydowanie jest dosyć silna no, taka, taka zaślepka, która tutaj będzie nam przeszkadzać, ale spróbujemy zaraz sobie coś na to poradzić. Mam nadzieję, że widać tam w środku, czekajcie, zrobię zooma może, złamany klucz. Ja na tym wizjerku słabo widzę, no ale tutaj faktycznie podejść do niego bez jakichś narzędzi, no to <laughs> raczej ciężko. Czekajcie, poprawię kamerę, żeby <clears throat> mi tu nie spadła. O, tak się zapiąłem na... O, stój, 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 wariacie. I cóż, spróbujemy. Tutaj mamy tak. <laughs> Ekstraktory. Ja sobie tak mniej więcej sprawdziłem, że ten mi powinien dosyć dobrze wchodzić. To są takie bardzo, bardzo cienkie narzędzia, podobne do wytrychów z haczykami. Gdzieś tam o nich już był materiał. No i właśnie one służą do prób wyciągnięcia. Natomiast tą blaszkę spróbuję sobie takim napinaczem do, do takich zamków, no, powiedzmy samochodowych też. O, odgiąć. Co ciekawe, klucz jest złamany i <laughs> działa zamek, więc możemy, <laughs> możesz, Jakubie, śmiało korzystać z tego, <laughs> jak się nie uda wyjąć jakimś śrubokręcikiem. No dobra, ale zobaczmy, czy coś nam się uda zahaczyć. Ja generalnie rzadko to robię, więc zobaczcie mi, że to nie będzie profesjonalnie i ta kamera mi też tutaj nie ułatwia sprawy. No, no ale chyba sukces. Szczypce też się przydadzą. Nie popsuł sobie tego narzędzia. Możliwe, że to mi teraz przeszkadza, wiecie? Próbuję wyciągnąć ten i teraz ten powinien wyjść. O, dobra. Także Jakubie, <laughs> ja ci odeślę to. O, zobaczcie, co się zadziało. Odeślę oczywiście yy, na, na, na wskazany paczkomat. I tyle, no. To weszło tutaj ładnie nam. Mam nadzieję, że to widać. Paznokcie to oczywiście słoneczniki, to już ci, co oglądają częściej, wiedzą o takim rowkiem pięknym to tutaj wlazło i wyciągnęło nam złamany klucz. Dobra, to tyle, słuchajcie. <laughs> Dzięki za oglądanie. Ja tu będę niebawem odsyłał. To tyle. <laughs> Dzięki, cześć.